No hej, witam bardzo serdecznie z tej strony K M X sto dwanaście i witam was już w dwudziestym pierwszym odcinku z Lego Harry Potter lata jeden cztery Remastered na sto procent. Lecimy dalej, nie przedłużamy, lecimy dalej z historią. Och, myślałem, że będzie jakaś cutscenka czy coś, a jednak nie. Trochę się zdziwiłem, bo tak myślałem. A, i tu musimy użyć... O, Time Turner. Wiem, że jest takie nawet chyba bodajże osiągnięcie. O właśnie, Back in Time, żeby użyć Time Turner. Aha. I to daje nam możliwość, żebyśmy wrócili prawie począwszy na tym, na początku gry, można by rzec. Z tego, co tak przynajmniej widzę. Bo wiem, że było właśnie takie osiągnięcie, żeby tego użyć. Okej, podejrzewam, że... Okej, to jest to, co... O! O proszę. Tego nie wiedziałem. Tutaj nie wiedziałem, że mogę zdobyć złoty klocek. Więc spoko. Wiem, że i tak będzie jeszcze do wykupienia chociażby złoty klocek, żeby móc jeszcze się cofać. Ciekawe. To takie cofnąłem się w czasie. No dobra. No dobra.
Okej, i wróciliśmy. Czyli w niektórych miejscach jak d-, zrobimy ten, to możemy się cofnąć. Wiem, że było za to też osiągnięcie, akurat o tym wiedziałem. Aha, nie mogę tutaj, serio, przeskoczyć? To lipa. Myślałem, bar-, myślałem, że bardziej się to da, a jednak nie. A to szkoda. Dobra, czyli co? Wracamy. A czy bardziej idziemy tu? Zazwyczaj widzę, że tak się kręcimy w tą i z powrotem. Okej, dobra, na górze, czyli to będzie na górze po lewej stronie. No już się nauczyłem. Aha, tu będzie ta ochrona przed czarną magią. No dobra. Czyli co? Trzeba teraz znowu robić. O, dosta- nauczymy się Reducto. Czyli nauczymy się zaklęcia, żeby móc niszczyć właśnie te srebrne rzeczy. Bo to jest to, co jeszcze nie mieliśmy, a to niejednokrotnie się przydało, bo widzieliście te takie srebrne rzeczy do zniszczenia. I dopiero właśnie jak, dopiero właśnie jak poznamy zaklęcie Reducto, to wtedy można dopiero coś z tym zrobić. Więc w końcu, po dłuższym czasie, w końcu mamy możliwość nauczenia się tego zaklęcia, więc cudownie. Bo to nam naprawdę też niejednokrotnie nam pomoże przy robieniu już tutaj tych rzeczy na sto procent. Dobra. To niszczymy. Do ciebie już widziałem, to już ci pomogę. Okej, jeszcze jakaś pajęczyna. Spoko. Dobra, tu widzę, że ty potrzebujesz pomocy.
Dobra. To możemy zniszczyć. dwa na trzy. trzy na cztery. Możliwe, że ja to robiłem. Pewnie tak. A jednak nie. Mamy Rona w piżamie. Super. Jak ja się naprawdę cieszę, że odblokowałem taką postać. Naprawdę. Po prostu, że w piżamie. Super. Dobra, to możemy zniszczyć. To musimy teraz odblokować. No już, raz, dwa. I mamy złoty klocek. Super. Drugi złoty klocek. Rzadko zdobywałem jakichś złotych klocków podczas takiego przechodzenia. Ale o czym wspominałem, że ja też w tą grę jakoś nie grałem. No, na PlayStation trzy tam mówiłem, że jakoś grałem, nie grałem, ale chyba może nawet kiedyś u znajomego, jak miał swoją wersję, to może tam coś u niego, ale też już zbytnio nie pamiętam. A tam jest przed czarną magią, więc tego nie możemy. A, serio? Co jest? Zniszcz to. Cudownie. Jest, complete all story lesson. Czyli dostaliśmy drugie trofeum w tym odcinku za e, ukończenie wszystkich lekcji w tych wszystkich czterech latach. Podejrzę, chyba nawet ta dodatkowa się nawet liczy. Więc super. I przy okazji jeszcze tu była ta pajęczyna. Więc tutaj jeszcze odblokujemy kolejną postać. Parvati Balkdown. Nie wiem, kto to jest. Nie mam pojęcia. Tutaj już tylko wyłącznie przed czarną magią. Także... Dobra, było miło, wychodzimy. Najważniejsze, że już mamy tutaj wszystko. Czyli żadnych lekcji już nie będziemy mieli. Jak cudownie. Także możemy lecieć. A właśnie taki problem jest, że czasami nie wiadomo, jak to jest. Okej, jeden na trzy.
A Madame Pince. To jest ta chyba od W F bodajże. Okej, jeden na dziewięć. jeden na dziewięć. W jakim sensie jeden na dziewięć? Bo tu mogę. Tu jest dwa. Tu jest trzy. Tak kurczę. Tak chciałem właśnie jeszcze zobaczyć. No bo tam nie widzę, żeby było tam tych dziewięciu. Tak się zastanawiam. Dobra, to jeszcze będziemy odkrywać, jak już będzie tak, że już będę miał przynajmniej te niektóre postacie, które są wymagane. I będę czyścić sobie tą mapkę. No to też jeszcze wrócimy, bo na pewno będzie coś takiego, że będziemy mogli jeszcze tutaj normalnie wrócić do Hogwartu. Że gra, na, na, gra nam nie zabierze takiej możliwości, bo to byłoby głupie, że ja nie mogę wrócić do Hogwartu i porobić te wszystkie pozostałe rzeczy. Także dobra. To jest to, co już tam od dawna wiemy, że to... Okej, no to mogę, wiem, że zniszczyć. To idzie. O kurczę. Patrzcie, patrzcie, kolejna postać. Którą szczerze ja bym chętnie bym ją odblokował. Ja witam, witam. Ale je, kurczę. Jakoś tam musiałbym się dostać.
Bo tak głupio, kurczę, teraz jak jest tam widoczne, to lepiej byłoby właśnie, kurczę, mieć jakąś miotłę czy coś i po ten przedmiot pójść. No, tam ja to, oczywiście to zniknęło. No. Jeszcze tu. Złoty klocek. Kto by się spodziewał? Wcale się tego nie spodziewałem. O! Watch out! Aha, czyli żeby dziesięć razy, żeby coś takiego zrobić. W jakichś tam postaciach. Ja cię kręcę i dźwięk jeszcze się zgliczował. Nie wiem, czy wy to słyszycie, takie cały czas tego uderzenia. Dosłownie. Dźwięk się chyba zepsuł czy coś. Bo ca- cały czas jest to samo, ale numer. No dobra, fajnie, fajnie, ale... Tylko kurczę, nie wiem, jakbym mógł zdobyć tą postać. Tak jakbym potrzebował czegoś latającego. Jak mam być szczery, bo... No tak to ja nic nie zrobię. Dobra, to jeszcze trzeba będzie to wrócić. Więc jeszcze do tego wrócimy. A na razie chodźmy już stąd.
Mm.
E, w sensie takim nie było czegoś w filmie, a chyba nawet w książce, ale tu wiadomo, gra Lego, więc musieli taką rzecz zrobić, żeby była to w trybie współpracy. Bo to gra Lego, więc wiadomo, że to musi być przechodzenie jakby na co najmniej dwóch osób. Dobra. A widzę, że to będę musiał zrobić w ten sposób.
Dobra. Dobra. Cedric. Z zadaniem ze smokiem. Cudownie. Ale ta głośność to trochę przesadzili. Gra tak strasznie głośno działa, że naprawdę. Okej. Super, tłum szaleje, cieszą się, radują się. A ja wcale się nie cieszę i nie raduję. Dobra. Nie wiem, mam wrażenie tak czasami, żeby tak troszeczkę dla was pogłoś-, żeby tak troszeczkę dać wam, żebyście coś słyszeli, nie tylko mnie. Ale z tym jest taki czasami naprawdę problem, bo, bo potem wiecie, jak już jest tak głośno, że wy nie słyszycie mnie, albo odwrotnie, nic nie słyszycie, tylko słyszycie mój głos. To jest... Aha, bo niechcący kliknąłem ten, toypad. Ja się zastanawiałem. No właśnie pamiętam, że jakoś w pierwszym odcinku czy w drugim było tak, że kliknąłem niechcący toypad i ja nie wiedziałem, dlaczego to zniknęło. Na, chyba na PlayStation trzy chyba. Było coś też chyba takiego, jak się dotknęło Select. Bo P S trzy nie miała toypadu, dopiero P S cztery dała tak, coś takiego jak toypad. Gdzie można właśnie dotykać i nie tylko. Okej. Budujemy.
To dajemy. To dajemy. Aha, już widzę po, po co to robię. Czyli robię tylko po to, żeby mieć super siłę. No tak. A i wiedziałem, że nie zdążę. Już byłem taki pewien. Okej. A czy wy to widzicie, że to się coś zgliczowało? Patrzcie na to. Widzicie to? Ale numer. Oho, co ja tu widzę? Tylko to nie jest ten czerwony klocek, który musimy zdobywać, bo tutaj na tych poziomach nie mam. Przecież. A tak z przyzwyczajenia widzę klocek i mam w głowie czerwony klocek. Ale to jest troszeczkę inaczej zrobione. O, cudownie. Dobra. Tutaj znowu użytkownik ciemnej strony mocy jest potrzebny, a jako nie mam takiego użytkownika. Przynajmniej jeszcze. Bo w tym pierwszym poziomie właśnie możemy zdobyć, wiem, że takiego użytkownika. Ale to tylko w trybie swobodnym. Więc ja prawdopodobnie zrobię tak, że te postacie, które potrzebuję, żeby je zdobyć, to ja pewnie te użytkowników to po prostu wykupię, bo bez tych nie będę mógł zrobić tych właśnie poziomów na sto procent. Dobra. Super. Dobra, Hermiona, ja potrzebuję teraz tego tu.
Dobra. No kurczę, no. Akurat ja chciałem to ominąć. Serio? O właśnie. To jeszcze była ta rozwiązanie tej zagadki małej. Mamy. Z Gryffindoru herb. No dobra. O właśnie. To, ben, to będzie nas gonić. Cudownie. Okej. Fleur Dragonta. Smocze zadanie. O, cudownie. Serio? Jeszcze tam był tysiak. Cudownie. Jak ja to uwielbiam. Okej, uczeń niebezpieczeństwa ratowany. Jeszcze na siłę próbuję to, wiecie, zdobyć ten tysiak.
No ależ oczywiście, że to koniec poziomu, czyli nie zdobyłem paska, ale za to dostałem parę postaci. Dwa postacie przy odblokowanie, odblokowane, dwa herby dostałem. Paska nie zdobyłem. <laughs> Niestety zabrakło mi o dziewięć procent, cudownie. Ech, norma, że nie mogę zdobyć na każdym poziomie pasek, bo to byłoby zbyt pięknie. Pierwszy rok nauki jeszcze był pięknie, jakbym zdobył jeszcze tamten, albo przy drugim roku to byłoby pi-, wspaniale. No ale i tak, jakby nie patrzeć, to i tak złote klocki zdobyliśmy chyba z cztery. Postacie to też za jakieś trzy. Mogłem jeszcze zdobyć jedną, ale to bym potrzebował, żeby jakoś polecieć. No ale dobra. Nie jest tak źle, powiem wam. Tylko właśnie już wiedziałem, że to będzie z tym smokiem, bo pamiętam właśnie jakiś tam trailer czy coś, coś takiego było właśnie z tym smokiem. Dobra, czyli to już był trzeci poziom, no tutaj oczywiście, ale nie powiem wam, że nie było tak źle, bo tutaj jedną postać nie zdobyliśmy i tylko dwa herby i, i uratowany uczeń, także szczerze powiem, nie jest tak źle, no bo tutaj mam tylko i wyłącznie pasek, tutaj mam herby, no i Ginny. To powiem wam, nie jest wcale tak źle, no jakbym miał pasek, byłoby rewelacyjnie. No ale trudno, nie zawsze się to oczywiście udaje. Trzeba sobie powiedzieć jasno. Patrząc na tutaj innych, to też nawet nie zbierałem tak dużo, no bo postaci to, to wręcz bardzo rzadko zdobyłem jakąś tam postać. A tutaj dostałem aż dwa postacie, które udało mi się jednak znaleźć, więc... Więc nie jest tak źle. Bo tutaj właśnie Hagrid, Hagrida będziemy musieli odblokować, to jest wręcz pewne. No w sumie jakby nie patrzeć, to chyba jedyny poziom, gdzie zdobyliśmy właśnie te dwa postacie, także nie jest tak źle. Wiadomo, jakbym miał pasek, byłoby jeszcze wspaniale, no ale norma. Także piętnaście, e, piętnaście na dwadzieścia cztery, z czego dwadzieścia jeden poziomów już jest za nami, czyli tak naprawdę aż sześć pasków nie zdobyłem. Zostały nam jeszcze trzy poziomy do zrobienia. Także cóż, dzięki serdecznie za oglądanie tego materiału. Do usłyszenia w następnych. Trzymajcie się. Na razie.